To on zapłaci za pogrzeb papieża. Wieści błyskawicznie obiegły świat. Pojawiły się pierwsze informacje dotyczące pogrzebu papieża Franciszka. Teraz na jaw wyszło, kto zapłaci za jego ostatnią drogę. Wielu może to zdziwić. Papież Franciszek nie żyje. W światowych mediach pojawiła się poruszająca wiadomość: papież Franciszek zmarł. Oficjalne potwierdzenie tej informacji przekazali przedstawiciele Watykanu. Wiadomość ta błyskawicznie obiegła cały świat, pogrążając miliony wiernych w żałobie. W ostatnich dniach życia Ojciec Święty zmagał się z licznymi problemami zdrowotnymi, a jego osłabiony stan nie pozwolił mu już na dalszą walkę z chorobą. Papież Franciszek zmarł w poniedziałek wielkanocny, dwudziestego pierwszego kwietnia, w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Odszedł w swojej rezydencji w Santa Marta w Watykanie. Papież Franciszek, należący do grona najstarszych zwierzchników Kościoła w historii, przez wiele lat zmagał się z poważnymi schorzeniami. Doskwierały mu między innymi problemy ze stawami, przez co poruszał się na wózku, a także przeszedł kilka operacji oraz stanów zapalnych. Ostatecznie jego wyczerpany organizm nie był w stanie przezwyciężyć zapalenia oskrzeli, które przyczyniło się do jego śmierci. Stolica Apostolska, świadoma pogarszającego się stanu papieża, od dłuższego czasu była przygotowana na ten moment. Obecnie Watykan ujawnił pierwsze szczegóły uroczystości pogrzebowych, wskazując konkretną i dla wielu zaskakującą datę. Pogrzeb papieża Franciszka. Papież Franciszek sam zaplanował szczegóły swojej ostatniej drogi i postanowił odejść od wieloletnich tradycji. Zamiast spoczynku w kryptach Bazyliki Święty Piotra, które od wieków były miejscem pochówku papieży, wybrał inną lokalizację – Bazylikę Santa Maria Maggiore. Zrezygnował również z tradycyjnej, bogatej trumny z cyprysu, cynku i wiązu, prosząc o prostszy wariant, wykonaną jedynie z drewna i cynku. Zgodnie z wytycznymi zawartymi w Konstytucji Apostolskiej Universi Dominici Gregis ogłoszonej przez Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, uroczystości pogrzebowe powinny się odbyć między czwartym a szóstym dniem po śmierci. Według mediów możliwym terminem jest sobota, dwudziestego szóstego kwietnia. Pogrzeb papieża Franciszka odbędzie się między piątkiem a niedzielą, przekazało Biuro Prasowe Watykanu.
Dokładna data pochówku papieża zostanie ustalona podczas pierwszego zebrania kardynałów, które zaplanowano na wtorkowy poranek. Dla wielu wiernych może być zaskoczeniem, że uroczystości odbędą się tak szybko. Stolica Apostolska jednak od dłuższego czasu była przygotowana na taką ewentualność i odpowiednio wcześniej rozpoczęła organizację ceremonii pożegnalnych papieża Franciszka. Kto poniesie koszty za ceremonię pogrzebową? Kto zapłaci za ostatnie pożegnanie papieża? W testamencie ujawnionym przez Watykan w poniedziałkowy wieczór papież Franciszek wyraził życzenie, by po śmierci spocząć w rzymskiej Bazylice Matki Bożej Większej. Zaznaczył, że pragnie prostego pochówku, bez wystawnych elementów, z grobem umieszczonym bezpośrednio w ziemi i jedynym napisem Franciscus. Dokument, datowany na dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, został ogłoszony publicznie w dniu jego śmierci. Papież zawarł w nim także informację, kto ma pokryć koszty jego pogrzebu. Wydatki na przygotowanie mojego pochówku zostaną pokryte sumą od dobroczyńcy, którą przeznaczyłem na ten cel, by przekazać papieskiej Bazylice Matki Bożej Większej. Odpowiednie instrukcje w tej sprawie przekazałem jego ekscelencji Rolandasowi Makrickasowi, komisarzowi nadzwyczajnemu kapituły liberiańskiej, zaznaczył papież.